Cześć, witam Ciebie ponownie. Nazywam się Remigiusz Pyrek. Dzisiaj wątek strony internetowe. Jak zapewne pamiętasz, jeśli oglądałeś mój poprzedni odcinek dotyczący grafiki webowej, czyli takiej, którą można wyświetlać na stronach internetowych, to dzisiaj kontynuacja już tego tematu. I dzisiaj pokażę Tobie, jak dołączyć element graficzny do tekstu, który będziesz miał na stronie. Zaczynamy. Mam postać Steve'a, którego przygotowałem sobie ostatnio i wyeksportuję Steve'a w formacie GIF. Tak? To jest program Affinity Designer. Narzędzia do eksportu znajdują się w tej części. Tutaj górna część okna, eksport, i kiedy podświetlam cały ten obszar roboczy, mogę zadeklarować, w jakim formacie chciałbym wyeksportować moją pracę. Tak? Ona może być połączeniem grafiki wektorowej, grafiki rastrowej, tam może być też tekst. Finalnie z tej całej mojej kompozycji, którą tutaj sobie stworzyłem, chciałbym stworzyć GIFa. Tak? Czyli wybrałem z presetów, że będę tutaj preset, czyli takie przygotowane przez producenta oprogramowania ustawienia dotyczące GIFa. Ja wybieram GIF RGB, aby był kolorowy, i resztę ustawień przyjmuję, że jest tutaj wszystko tak, jak ja chcę. Naciskam eksport i pytanie, gdzie chcę go wyeksportować. Wybieram pulpit, zapisz i w tym momencie z programu Affinity Designer wyeksportowana została moja praca do formatu GIF, tak? Czyli części składowe, jakie z tego były, to jest mało istotne. Finalnym plikiem będzie plik w formacie GIF. To jest podobna sytuacja, że docierają do zakładu pracy, do takiej fabryki części, różne śrubki, przewody, blacha, farba, lakier, a ostatecznie wyjeżdża samochód. Tak? I to do tego samego służą programy graficzne. Tak? Tworzysz jakąś kompozycję i tę kompozycję zamieniasz na finalny plik. Ja w tym przypadku wybrałem plik w formacie GIF. Mam tutaj Steve'a i teraz chciałbym go wyświetlić na mojej stronie internetowej. Żeby go wyświetlić na stronie internetowej, muszę oczywiście tę stronę stworzyć. Na moje potrzeby tutaj stworzę najpierw taki folder, aby oddzielić pliki od strony mojej internetowej od innych plików, które mogłyby się ewentualnie znaleźć na pulpicie. Napiszę sobie strona I tego Steve'a wrzucę do folderu strona internetowa, czyli w folderze strona internetowa mam wszystko, co mnie interesuje, jeśli chodzi o stronę internetową. Widać, że jest plik w formacie GIF. Mam włączone, tutaj w zakładce widok mam włączone rozszerzenia znanych typów plików, więc te końcówki mi się pojawiają. I teraz dokładnie wiem, jaki to jest plik, tak? Teraz utworzę nowy dokument tekstowy. Nowy dokument tekstowy, który nazwę index.html, a ostatnią część, czyli .txt, usunę. Naciskam Enter. W tym momencie mam pytanie, czy chcę zmienić rozszerzenie. Tak, zmieniam rozszerzenie z TXT na HTML, czyli w tym momencie będzie to plik otwierany z przeglądarką internetową. Naciskam tak. Od razu widać, że będzie otwierany ten plik z przeglądarką Chrome w moim przypadku. Nim otworzę, najpierw go wyedytuję, tak? Czyli prawy klawisz myszki na tym pliku jest edytuj z notatnikiem. Tak? Jeśli nie masz notatnika plus plus jeszcze zainstalowanego, to odsyłam Ciebie do poprzedniego filmu, w którym przygotowywaliśmy sobie środowisko pracy webmastera. Tak? Webmaster to jest osoba, która tworzy strony internetowe. No i edytuję. Całe okno nie jest mi potrzebne. To jest zawartość nowego pliku, czyli skoro on jest nowy, to jest czysty, wszystko się zgadza. I jeszcze dwa razy kliknę w ten plik indeks, aby skojarzony z nim program pokazał mi jego zawartość. Tak? Czyli skojarzony program z plikami HTML, w moim przypadku to jest Google Chrome. Tak? I wszystko się zgadza. To jest zawartość tutaj, czyli ścieżka do pliku się zgadza. On jest na moim pulpicie, a jego wnętrze jest takie. No i zobaczymy, czy wszystko działa. Hello World, zapisuję zmiany i w tym momencie wydam polecenie przeglądarce, by pobrała najnowszą wersję tego pliku. Ona się zmieniła przed chwilą, w momencie, kiedy ja zapisałem. Odświeżam, mam napis Hello World, czyli wszystko działa. No to zaczynamy budować naszą stronę, tak? Zacznę od nagłówka Minecraft i to będzie najsilniejszy nagłówek, czyli wiadomo będzie, że to będzie strona poświęcona tematyce Minecraft. Odświeżam, pięknie duży tekst. Stworzę jeden akapit tekstu. Może, żeby się nie męczyć z produkcją tutaj tekstu i wymyślaniem jakichś słów, wejdę na stronę pomoc. Tutaj mam tekst lorem ipsum i mogę blok tekstu skopiować, czyli nacisnę Ctrl C.
Ups. Ctrl C, Ctrl V. I teraz, gdybyś miał taką sytuację jak ja tutaj, że ten wiersz jest tak długi jak ilość Twojego tekstu i nie mieści się w oknie Twojego notatnika, to należy w zakładce Widok wybrać opcję Zawijaj wiersze. Wtedy wiersze będą tak długie jak okno Twojego programu Notatnik++. Klikam i proszę, co się stało. Czyli tak jak szerokie jest okno mojego programu, tak zawijane są wiersze. Wszystko jest zgodnie ze sztuką. Zapisuję zmiany i sprawdzam na mojej zakładce tutaj, czy wszystko działa. No, tekst został załadowany, mam duże powiększenie, zmniejszę. Wszystko jest tak, jak ja bym chciał. Super. To teraz zajmiemy się znacznikiem, który odpowiada za wyświetlenie elementów graficznych w tekście, tak? Czyli tak jakbyś tworzył pracę w programie Microsoft Word i masz załączyć albo jakiś logotyp, albo jakieś zdjęcie do artykułu, który w danym momencie tworzysz. No i ja w tej chwili je tutaj dołączę. I do tego potrzebny jest Tobie znacznik, nowy znacznik, ponieważ jeszcze o nim nie mówiliśmy, znacznik, który jest zarówno znacznikiem otwierającym, jak i zamykającym. To jest ten wyjątek. Tak? Mówiłem, że są trzy znaczniki, które ja znam bynajmniej, które są takie, ich wyjątkowość polega na tym, że zarówno otwierający jest tym samym zamykającym, czy też nie ma zamykającego znacznika. I teraz takim znacznikiem jest znacznik IMG. Za chwilę Tobie wytłumaczę całą konstrukcję tego znacznika, natomiast w tej chwili pokażę Tobie, jak umieścić ten element, czyli tę bitmapę Steve'a no, w tekście. Tak? Czyli otwieram znacznik IMG i teraz on nie ma zamykającego znacznika. Nie ma, ponieważ tutaj byłby tekst po środku, a to nie do końca tak działa, czyli IMG i teraz IMG, ten znacznik IMG będzie miał swój atrybut, tak? Czyli SRC to jest taki atrybut, który mówi, gdzie będzie źródło tego obrazka. Źródło, czyli gdzie jest plik, który mam wyświetlić. No i w moim przypadku jest to plik steve.gif z wielkiej litery. Czyli wpiszę tutaj steve.gif. Zapisuję zmianę i sprawdzam, czy wszystko działa. Bach, mam ogromnego Steve'a i mam tekst. Czyli wszystko zadziałało. Ten Steve jest trochę za duży, a z racji tej, że na ten moment nie mówimy tutaj, w jakim języku programujemy, czy w jakim języku opisujemy nasz dokument, w języku czy w środowisku HTML5, no to, co za chwilę napiszę, będzie już niedozwolone, czy to są już atrybuty, które nie powinny być umieszczane w samym znaczniku, tylko w stylach. A z racji tej, że nie zadeklarowałem, w jakim środowisku programujemy, no to przyjmijmy, żeby było łatwiej na ten moment, ja dodam tutaj atrybut szerokość na stary sposób. Czyli napiszę width i dopiszę tutaj na 100 pikseli. Czyli szerokość tego Steve'a, tej bitmapy, nieważne jak ona jest duża, chciałbym, żeby było na 100 pikseli. Zapisuję zmiany. I teraz, jeśli nie podam wysokości, to przeglądarka sama proporcjonalnie dostosuje krawędź wysokości do tej proporcji, którą tutaj zastosowałem. Więc jeśli powiedzmy oryginalnie byłoby coś takiego, że Steve byłby 500 na 500, tak? 500 na 500, to przeglądarka oczywiście wyświetli go zgodnie z moją intencją. Jest Steve 500 na 500. Teraz, co się wydarzy, kiedy ja zrobię Steve'a 100 na 500? No, zgodnie z moją intencją szerokość będzie 100, wysokość będzie 500. Trochę nie wygląda już tak, jak powinien wyglądać. I teraz, co się stanie, kiedy usunę atrybut wysokości? Przeglądarka sama dokona transformacji, tak? Sama stwierdzi, że skoro było 500, jest 100, to znaczy 5 razy mniej, czyli tak samo wysokość zmniejszy 5 razy. I co teraz będzie? I mamy pięknego Steve'a, czyli mamy nagłówek, czyli to jest ten znacznik H1, mamy Steve'a i mamy akapit tekstu. Wszystko się zgadza. Teraz chcielibyśmy, aby ten Steve był w tekście. Czyli ja wezmę tego Steve'a i przekleję go tutaj. Tak? Czyli sam znacznik IMG to jest znacznik wewnątrztekstowy, czyli tak zwany liniowy i on powinien się znajdować z jakimś tekstem. Tak? Czyli albo być otoczony jakimś innym znacznikiem blokowym.
którego będzie częścią. Tak? To jest, znacznik jest liniowy. Do tego dojdziemy jeszcze, że mamy dwa typy znaczników, są blokowe i liniowe. W tym przypadku na ten moment musisz wiedzieć, że znacznik IMG jest liniowym. I teraz z racji tej, że znacznik ten nie ma zamykającego znacznika, wstawia się taki ukośnik z tyłu. To już jest nowy standard HTML5. Trochę mamy pomieszanie tutaj, ponieważ dodałem atrybut width, który tutaj już nie może być według specyfikacji HTML5, czyli tutaj programujemy w środowisku HTML4, a tabelka tutaj to jest ze środowiska HTML5. Na ten moment nic złego się nie wydarzy. Sprawdzam, zapisuję zmiany, odświeżam, no i mam Steve'a. Natomiast trochę tutaj nie o taki efekt mi chodziło. Chciałbym, żeby ten Steve był oblany tekstem, tak? A on rzeczywiście tworzy pierwszy, można powiedzieć, element ozdobny akapitu, no ale nie do końca o taki efekt mi chodziło. I tutaj kolejny taki atrybut, który też już jest niedozwolony w środowisku HTML5, to jest styl, atrybut style, w którym zadeklaruję, że ten Steve ma po prostu być przyklejony do lewej krawędzi, a po prawej krawędzi ma płynąć tekst, czyli obleję go tekstem z prawej strony. Tak? Do tego służy taka właściwość float. W tym momencie Steve stanie się takim obiektem pływającym, coś jak w programie Microsoft Word możesz wybrać opcję oblewania tekstem obrazka i w tym momencie ja też dodam, że Steve ma być lewą krawędzią swoją przyklejony do marginesu, a z prawej strony można powiedzieć, niech leci w tym przypadku tekst. Czyli dodam, że ma być przyklejony lewą krawędzią do marginesu, a z prawej strony tekst. I co się teraz wydarzy? I już jest trochę lepiej, tak? Jest tutaj Steve umiejscowiony i dalej mamy tekst. I teraz w zależności od tego, ile tego tekstu jest, ten tekst opływa Steve'a. Jeszcze można byłoby dla estetyki, dla zwiększenia estetyki tutaj dać trochę marginesu, tak jak jest tu u dołu. Widać, że tu u dołu margines jest, a tutaj z boku brakuje tego marginesu i brakuje takiej przestrzeni dla oka, aby zacząć czytać. Więc dodam jeszcze ten margines, też w taki sposób trochę dzisiaj niezbyt poprawny, ale Ale no, dozwolony w środowisku HTML4, tak? Czyli dodam margines. Skoro Steve lewą krawędzią przyklejony jest do marginesu, to muszę prawy margines trochę wypchnąć. I do tego służy taka właściwość margin right. I zobacz, dlatego używamy notatnika plus plus, ponieważ on wspiera nasze programowanie i mogę wybrać tutaj strzałką góra-dół na klawiaturze, o który margines mi chodzi. I gdybym nie znał wszystkich tych właściwości, no to być może któraś jest z tych, które proponuje mi tutaj notatnik. Tak? Ja akurat wiem, że to chodzi o margin right. Naciskam Enter, robię dwukropek i jaki mógłbym dać margines? No powiedzmy, że ten margines będzie na 8 pikseli. Tak? Tutaj akurat istotne jest zadeklarowanie jednostki miary. Tak? Jeśli już podajesz w stylach, czyli w tym atrybucie style i tu wybierasz właściwość, to musisz podać też jednostkę miary. Tak? Tutaj width od razu było wiadomo, że to jest tylko i wyłącznie w pikselach według specyfikacji, stąd dodawanie jednostki miary jest zbędne, ponieważ wiadomo od razu, że chodzi o piksele. Tutaj możemy podać piksele, możemy podać centymetry, możemy podać cale, więc nie jest to już takie jednoznaczne, że jak wpiszę 8, to przeglądarka będzie wiedziała, o co chodzi. Natomiast w moim przypadku moje intencje są takie, żeby ten margines prawy był na 8 pikseli. Zapisuję zmianę, minimalizuję program i sprawdzam. Jest trochę odsunięty, tak? Czyli już w tym momencie oko może sobie wyszukać, gdzie zaczyna się wiersz i da się ten tekst przeczytać. Wracam do mojego notatnika, zwiększę jeszcze ten margines na 16 pikseli, abyś widział, jak to działa. Zapisuję zmiany, minimalizuję program, odświeżam. O, piękny margines, tak? Stworzył się margines, odsunąłem sobie moje zdjęcie Steve'a od tekstu, tak? I o to chodzi. Teraz jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz w przypadku znacznika IMG. Aby znacznik IMG był poprawny, musi oprócz atrybutu source zawierać taki znacznik, taki atrybut jak alt. I teraz niektórzy webmasterzy na szybko projektując strony zostawiają ten znacznik pusty. I co to daje? Są narzędzia do sprawdzania poprawności kodu i w tym momencie, kiedy narzędzie wykryje, że jest znacznik IMG i wykryje, że jest znacznik ALT, powie Tobie, że wszystko jest super. Natomiast brakuje tutaj treści. I co powinno być tutaj opisane? Wyobraź sobie, że masz kolegę, który jest akurat niewidomy. I kiedy kolega Twój odwiedza stronę, to powiedzmy, że widzi ją w ten sposób. Ja specjalnie zmienię nazwę pliku, aby przeglądarka nie wczytała tego pliku, ponieważ takiego pliku na moim dysku nie ma. I teraz Twój kolega widzi coś takiego.
W zasadzie nie widzi. Natomiast kiedy najeżdża myszką tutaj na obszar, w którym powinien znaleźć się Steve, w tym momencie z jego głośników popłynie ten tekst. Jak sądzisz, jaki? Żaden, dokładnie tak. Należy ułatwić eksplorację czy przeglądanie Twojej strony osobom niewidomym także. I ja tutaj dodam taki komentarz czy zdjęcie Steve'a z gry Minecraft, tak? I zobacz, co się teraz wydarzy. Zapisuję zmianę. Teraz zdjęcie nadal się nie wczytuje, ponieważ jest błędna ścieżka, ale kiedy osoba niewidoma najedzie myszką na obszar, na którym znajduje się jakakolwiek grafika, w tym momencie z jego głośników popłynie właśnie ten tekst, czyli zdjęcie Steve'a z gry Minecraft. O wiele, wiele łatwiej, powiedzmy, zrozumieć, bo może nie wyobrazić. Załóżmy, że ta osoba od samego początku życia, jak już się tylko urodziła, od razu była niewidoma, więc trudno jej wyobrazić sobie Steve'a, chyba że ktoś wydrukował drukarką 3D postać z gry i ta osoba mogła sobie ją dotknąć i zbudować sobie taki obiekt takiego Steve'a we własnej głowie i sobie go na swój sposób wyobrażać. Natomiast kiedy dodasz jeszcze taki opis, że w tym miejscu jest zdjęcie Steve'a z gry Minecraft, to oprócz tego, że programy do sprawdzania poprawności kodu powiedzą, że wszystko jest zgodnie ze sztuką, bo masz SRC, czyli source, czyli gdzie jest ten plik. I jeśli ten plik się załadował, to jest super. Ja teraz poprawię nazwę, bo on tak się nazywa. I dodatkowo przeszedłeś test, ponieważ masz znacznik ALT, ale za to dostaniesz nagrodę od firmy Google. Tak, jeśli wszystkie Twoje zdjęcia będą opisane w sposób niejednolity, że będziesz pisał zdjęcie, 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 tylko zdjęcie, tak jak ja opisałem to, że to jest zdjęcie Steve'a z gry Minecraft, to w tym momencie doceni to wyszukiwarka Google i jeśli będą dwie strony o tej samej tematyce, nawet jeśli będziecie używać dwóch tych samych kodów źródłowych, jedna osoba będzie opisywała swoje zdjęcia, a druga osoba nie będzie ich opisywała, w tym momencie wyszukiwarka Google wyżej jak gdyby oceni stronę tej osoby, która te opisy zrobi. Jak widzisz, tutaj jest artykuł, który składa się z nagłówka oraz jednego bloku akapitu. W tym akapicie mamy element graficzny. To tak de facto nie wiadomo, w jakim środowisku to jest opisane, tak? Nie zadeklarowaliśmy tego. Natomiast w momencie, kiedy będziemy zbliżali się do optymalizacji Twojej strony oraz Będziemy mówić o pozycjonowaniu. W tym momencie będziesz już posiadał zestaw instrukcji czy właściwości kaskadowych styli i te atrybuty typu szerokość i style muszą stąd zniknąć, ponieważ nie przejdziesz testu poprawności swojej strony. Na razie to nie jest Tobie aż tak istotne, dla Ciebie tak istotne. Potrafię sobie wyobrazić to, że jesteś na początku swojej drogi i pozycjonowanie i optymalizacja to jeszcze kawałek drogi i można powiedzieć, o czym ten tutaj facet gada. Niemniej jednak, jeśli chcesz być na rynku poważnym graczem, chcesz pozycjonować swoje strony i pomagać klientom być wysoko, no to jednak zachęcam Ciebie do tego, aby jak już się nauczysz programować w środowisku HTML i w środowisku styli, no zagłębiać się dalej i poszerzać swoją wiedzę o właśnie takie tajniki optymalizacji i pozycjonowania. To będzie Tobie niezbędne do tego, aby być stuprocentowym webmasterem. Czyli zadanie dla Ciebie: nauczyć się posługiwać znacznikiem IMG, dodawać wszędzie znaczniki, czyli ten atrybut ALT, aby opisywać dla osób niepełnosprawnych, co jest na Twoim zdjęciu i być może za pomocą programu graficznego tworzyć jakieś elementy graficzne, ewentualnie pobrać z internetu. I jak pobierzesz z internetu, zwykle te nazwy tych plików z internetu są dość zagmatwane, one mają jakieś identyfikatory, literki, cyferki. Naucz się nad tym panować. Tak? Nazwa plików to też jest istotna rzecz. Jak widzisz, ja nazwałem swój plik Steve. Mógłbym go nazwać jeszcze Steve podłoga z podłoga gry podłoga Minecraft, powiedzmy w ten sposób Steve z gry Minecraft. I gdybym tak nazwał swój plik, to już w zasadzie ten opis jest zbędny, ten atrybut alt jest zbędny, natomiast nie zaszkodzi Tobie tworzyć w ten sposób nazwy plików, tak? Że nazwa plików też od razu mówi, co jest na samym zdjęciu. Za to też czeka Cię nagroda. Tyle na dzisiaj. Zadanie domowe przydzielone. Naucz się tworzyć artykuły z akapitami, z nagłówkami i z elementami graficznymi. Życzę powodzenia i do zobaczenia następnym razem.